Te sytuacje będą zdarzały się coraz częściej. To już nie jest raz na dziesięć lat, tylko to się pojawia raz na kilka lat. No COVID był w dwa tysiące dziewiętnastym roku.
Mhm.
Jesteśmy w dwa tysiące dwudziestym piątym i od trzech lat się już toczy wojna na Ukrainie. I nie wiadomo, co będzie za kolejne dwa trzy lata. Więc naprawdę warto zrobić sobie taką selekcję swojego biznesu, przeskanować go pod tym kątem, może dowiedzieć się trochę więcej. Przeczytajmy tą książkę, jedną czy drugą, tak? Antykruchość albo właśnie Czarny Łabędź, żeby zrozumieć ten koncept trochę lepiej i wyciągnąć sobie z tego swoje wnioski.
E, Tak, dokładnie. E, To się bardzo często teraz zdarza i będzie jeszcze częściej. Dlatego to, co możemy zrobić, to się właśnie do tego przygotować w taki sposób, że patrzymy, co się wy- zadziało wcześniej i jak reagowały firmy, bo to jest taka inspiracja po prostu dla nas, co by można było zrobić w przyszłości, nie? Więc to jest bardzo dobre, aby po prostu inspirować się tym, co już było wcześniej. A świat teraz tak szybko się rozwija, s- jest taki szybki, zmienny, nieprzewidywalny, że musimy o tym myśleć. E, Nawet jak nie możemy przewidzieć tej sytuacji, co to będzie za czarny łabędź, to jak właśnie zdywersyfikujemy sobie nasze biznesy, jak będziemy się cały czas uczyć, będziemy się inspirować właśnie, jak będziemy odporni na stres, czyli te wszystkie cechy, co Ty powiedziałaś e, wcześniej, z którymi się w stu procentach zgadzam, to my tak naprawdę po prostu w takiej chwili, jak nagle nastąpi znowu kolejny czarny łabędź, to my będziemy wiedzieć, jak zareagować. My zachowamy taką zimną krew, że będziemy wiedzieć, że okej, trzeba jakby iść dalej do przodu, trzeba jakąś decyzję podjąć, więc też nie wejdziemy w taki właśnie od razu schemat, że narzekania i bycia takim bardzo negatywnym. I wtedy właśnie możemy wygrać, bo zawsze się będziemy bać, ale to nie chodzi o to, żeby się nie bać, tylko że chodzi o to, żeby ten strach i chaos zamienić w swoją przewagę i wykorzystać ją na rynku i potem dzięki temu wzrastać. Więc tak naprawdę antykruchość to jest taka cecha i to jest taka jakby filozofia trochę działania w obecnym, zmiennym świecie, którą po prostu należy wdrożyć w swoim biznesie.